Zaczynamy od samego początku karabinka. W pierwszej kolejności idzie traca Walencja, 120 metrów. Można powiedzieć, że to są najsłabsze ładunki w całym karabinku. Później przejdzie do 2400 sztuk dwugramówek niemalże na raz. Czyli około 5 kg neku. Później coś grubszego, zresztą zaraz zobaczycie.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
Teraz coś, co kosztowało nas najwięcej ręcznej roboty, czyli przypinanie po kolei petard do karabinka. I tutaj mamy początkowo takie malutkie petardki półgramowe. Później przechodzimy w dwugramowe i takich mamy kilka kartonów. To jest około 3000 petard. To się tak wydaje, że to niby niedużo, ale dużo. No i później grubsze kalibry. Zobaczcie, nowe bluzy Danger Hobby w kolorze takim bardziej ciemnozielonym, takim wiecie, bardziej taki camo. Z tego względu, że to jest bluza serii OIS System. Tak jak Apple ma iOS-a, to my mamy iOS-a. I to chodzi o to, że to jest system odpalaj i nikt cię w tej bluzie nie zobaczy. To co, za chwilę odpalamy.
Zanim odpalimy ląd, zapraszam Cię jeszcze na mojego Instagrama. Wrzucam tam dużo fajnych ciekawostek ze świata pirotechniki oraz to, co warto kupić na Sylwestra. Oraz po odrobinę luźniejszego pirokontentu wpadaj na TikToka. Nie zabraknie tam również polecajek produktów. To jeszcze zapraszam serdecznie do najlepszego sklepu z pirotechniką www.pyroking.pl. A teraz zabieramy się do oglądania.
Koniecznie zostawcie jakiś komentarz po sobie, to motywuje nas do robienia takich akcji. I co? Odliczamy. To co, jedziemy? Uwaga! 5, 4, 3, 2, 1!